Cześć, dzisiaj wam pokażemy z Saaten Union, Union pszenicę i takie różne jeszcze. To jest odmiana Tadeusz. Oczywiście Saaten Union, jak tam widzicie. Teraz sobie wyrywamy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Kurczę, nie mogę wyrwać. Zobaczcie, jakie piękne. Patrzcie, jaki jest piękny kłos. Jest piękny. Teraz idziemy dalej. Patrzcie, jakie ścieżki. Tutaj mamy Pallasa. Nie wiem, czy mówiłem, ale było dwa razy skrócane i trzy razy pryskane na grzyba. Patrzcie, tak ono wygląda. Teraz tutaj wam pokażemy korzeń. Tak wygląda korzeń. Jest dosłownie piękny. Może trochę liście biorą. Patrzcie, tutaj już jest gotowe na poletka. I na końcu jeszcze wam coś powiem. Tutaj mamy cały czas Pallasa. Tu kolejna ścieżka. I tu mamy tu Banatus. Niska trochę. Jest taka. Proszę was bardzo. Na końcu wam powiem, tu jest Patras. Muszę wyrwać. Kurczę, nie udaje się. Proszę. Tak ładnie wygląda korzeń. Liście trochę.
Artist tu mamy. Proszę. Tak właśnie wygląda korzeń. Tu mamy Wilde, Wil, Willem. Tu mamy taki korzeń. Jak widać. Nawet wysoka ta odmiana. Tu mamy Citrus. Czy jak to tam się wymawia. Tak właśnie wygląda korzeń. Piękny kłosik. Tu mamy też odmianę Azkaban. Wyrwałem właśnie korzeń. Patrzcie na korzeń, jest dosłownie ładny. I tak samo. Tutaj mamy tu, tu Hardy F jeden. Tak ono wygląda. Tu mamy nawet cały rządek. Tu mamy korzeń. I tak samo jest piękny kłosik. Jak widać, piękny kłosik. Tu mamy Sushi G A F jeden. Kurczę. Właśnie chyba nie wyrwę.
Proszę bardzo, to jest korzeń. Jest piękny korzeń. I też piękny korzeń. Tu mamy pallasa. Proszę bardzo. Piękny kłosik. Teraz wam znowu pokażę te całe poletka. To jest pallas. Tam jest reszta odmian. Mamy ścieżkę. Pójdziemy trochę sobie ścieżkę. I chciałbym powiedzieć na koniec, że zapraszam Was osiemnastego czerwca w Łaziskach na Dni Pola. I to wszystko. Pozdrawiam firmę Saaten Union. I chciałbym dodać, że wpadajcie na mój kanał Agrotorka. I chciałbym y, powiedzieć, że jeszcze będę nagrywał o żniwach, jak będą, jak będziemy kosić pallasy i takie jeszcze. Więc to wszystko. Koniec. Pa.